Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P zero zero dziewięćdziesiąt trzy brzmi jak wykryto nieszczelność układu paliwowego, dużą nieszczelność. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może być pisana wykryto nieszczelność układu paliwowego, dużą nieszczelność. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero zero dziewięćdziesiąt trzy. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest kodem ogólnym. Błąd P zero zero dziewięćdziesiąt trzy jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Aby wydobyć maksymalna moc z każdej kropli paliwa, musi ono być wystarczająco rozpylone wewnątrz cylindra, aby skutecznie się zapalić. Dlatego też silnik spalinowy nie spala paliwa ciekłego, lecz jego opary. Aby uzyskać wystarczający zapłon, większość układów wtrysku paliwa działa przy umiarkowanym ciśnieniu dwa do pięciu atmosfer. Ciśnienie i atomizacja, w połączeniu z wysoka temperatura wlotowa i temperatura cylindra, pomagają w jeszcze lepszym odparowaniu paliwa. Skutkuje to lepsza wydajnością energetyczna i oszczędnością paliwa. Silniki wysokoprężne i niektóre nowoczesne silniki benzynowe wykorzystują inną formę wtrysku paliwa, wtryskując paliwo bezpośrednio do cylindra. W tym przypadku paliwo jest wtryskiwane podczas suwu sprężania, gdy ciśnienie w cylindrze jest bliskie maksimum. Wtryskiwacze paliwa muszą zatem pracować przy znacznie wyższym ciśnieniu. Pompa paliwa zainstalowana w zbiorniku paliwa dostarcza paliwo do mechanicznej pompy paliwa, która jest zwykle instalowana bezpośrednio w silniku. Pompa mechaniczna zwiększa ciśnienie w układzie wtrysku bezpośredniego. Większość układów bezpośredniego wtrysku benzyny, G D I, działa pod ciśnieniem do stu siedemdziesięciu atmosfer. Układy bezpośredniego wtrysku oleju napędowego działają przy ciśnieniu przekraczającym dwieście siedemdziesiąt atmosfer. W celu prawidłowego pomiaru wtrysku paliwa, moduł sterujący silnika, E C M, ściśle monitoruje i reguluje układ wysokiego ciśnienia. Nawet pomiędzy impulsami wtryskiwacza. Jeśli sterownik wykryje nieoczekiwany spadek ciśnienia po stronie wysokiego ciśnienia układu paliwowego, gdziekolwiek pomiędzy mechaniczna pompa paliwa a wtryskiwaczami paliwa, moduł sterujący ustawia diagnostyczny kod usterki, D T C, P zero zero dziewięćdziesiąt trzy, co oznacza wykrycie dużego wycieku paliwa w układzie paliwowym. Ponadto zapali się lampka ostrzegawcza silnika, M I L, na tablicy rozdzielczej. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero zero dziewięćdziesiąt trzy dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika.
Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Silnik może uruchomić się w trybie awaryjnym i całkowicie wyłaczyć. Dużą utrata mocy pod obciążeniem. Silnik może zgasnąć lub nie uruchomić się. Zwiększone zużycie paliwa. Zapach paliwa pod maska. Zmniejszone ciśnienie paliwa. Kod P zero zero dziewięćdziesiąt trzy jest dość poważny, ponieważ może powodować problemy z silnikiem i obsługa. W przypadku napotkania tego kodu zaleca się jak najszybszy kontakt z wykwalifikowanym technikiem w celu zdiagnozowania i usunięcia usterki. Przyczyny błędu. Kod P zero zero dziewięćdziesiąt trzy może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: usterka wtryskiwacza paliwa, nieszczelność przewodu paliwowego, zużyte lub uszkodzone przewody należące do układu paliwowego, uszkodzony czujnik ciśnienia paliwa, utrata zasilania pompy paliwa z powodu usterki, zwarcie w oka wtryskiwacza lub jednostki sterującej silnika, zatkany filtr paliwa, powodujący zmniejszenie objętości przewodu paliwowego, uszkodzony regulator ciśnienia paliwa, uszkodzony czujnik ciśnienia paliwa. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero zero dziewięćdziesiąt trzy? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P zero zero dziewięćdziesiąt trzy. Sprawdź dyszę pod katem wycieków. Sprawdź ciśnienie paliwa. Przetestuj pompę paliwa. Sprawdź przewody paliwowe. Sprawdź, czy regulator szyny paliwowej działa prawidłowo. Zwróć uwagę na czujnik ciśnienia paliwa. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Gdy przyczyna błędu, w tym przypadku P zero zero dziewięćdziesiąt trzy, jest powierzchowna i łatwa do naprawienia, to jedno. Ale czasami znalezienie przyczyny może być bardzo trudne, więc przejdźmy do najważniejszych punktów. Ciśnienie paliwa, a także pompa paliwa. Ciśnienie paliwa można sprawdzić za pomocą mechanicznego manometru przymocowanego do szyny paliwowej. Jeśli ciśnienie mieści się w specyfikacjach fabrycznych, może to być wadliwy manometr paliwa, który podaje fałszywe odczyty do P C M, E C M. Jeśli nie jest możliwe dotarcie do punktu testowego za pomocą manometru, można podłaczyć różne złaczki między przewodami paliwowymi a szyna paliwowa. Alternatywnie, do sprawdzenia można użyć narzędzia diagnostycznego, które pokaże wyniki w czasie rzeczywistym. Sprawdź, czy pompa paliwa ma wystarczające zasilanie, znajdując wiązkę przewodów. Zmierz napięcie akumulatora na dodatnim zacisku pompy paliwa za pomocą woltomierza cyfrowego. Jeśli zasilanie jest niewystarczające, sprawdź wiązkę przewodów pompy paliwa. Sprawdź, czy nie występuje nadmierna rezystancja, luźne przewody lub wadliwe połaczenia. Wysokociśnieniowy układ paliwowy. Sprawdź wszystkie złacza i przewody. Sprawdź, czy styki nie są wygięte, skręcone lub skorodowane.
W razie potrzeby wymień lub napraw. Zwróć uwagę na sterownik wtryskiwacza paliwa F I D. Jeśli sterownik lub wtryskiwacz paliwa został wymieniony, F I D musi uruchomić program ponownego uczenia. Przygotowuje go to do pracy z pompa wysokociśnieniowa i wtryskiwaczami paliwa. Sprawdź układ pod katem wycieków paliwa, a także poziom oleju. Jeśli poziom oleju jest wyższy niż normalnie i wyczuwalny jest zapach paliwa, należy szukać wycieku z wtryskiwaczy paliwa. Zwłaszcza jeśli występują również kody błędów korekcji paliwa lub przeskoki zapłonu. Jeśli nie stwierdzono żadnych problemów z wysokociśnieniowym układem paliwowym, ale masz inne kody błędów związane z układem paliwowym, zdiagnozuj i usuń je przed powrotem do błędu P zero zero dziewięćdziesiąt trzy. Przewody paliwowe i regulator. Poszukaj fizycznych uszkodzeń lub zagiec w przewodach paliwowych, które mogą powodować trudności w przewodzie zasilającym lub powrotnym. Konieczne może być wyjęcie filtra paliwa w celu stwierdzenia, czy jest on zatkany i wymaga wymiany. Paliwo powinno swobodnie przepływać w kierunku wskazywanym przez strzałkę na filtrze paliwa. W niektórych pojazdach filtr znajduje się na włocie samej pompy paliwa, moduł będzie musiał zostać usunięty. Aby ustalić, czy w zbiorniku znajduje się zbyt dużą ilość paliwa, co może również ograniczać dopływ paliwa do pompy. W samochodach wyposażonych w odwrócony układ paliwowy regulator znajduje się zwykle na samej szynie paliwowej. Regulator ciśnienia paliwa ma przewód podciśnieniowy, który mechanicznie ogranicza dopływ paliwa w zależności od ilości podciśnienia wytwarzanego przez silnik. Sprawdź, czy przewody podciśnienia do regulatora nie są uszkodzone lub poluzowane. Jeśli w przewodzie podciśnieniowym znajduje się paliwo, może to oznaczać wewnętrzna nieszczelność regulatora, powodująca spadek ciśnienia. W układach bez powrotu regulator ciśnienia paliwa może znajdować się wewnątrz zbiornika paliwa w module pompy paliwa i może być konieczna wymiana całego modułu pompy paliwa. Czujnik ciśnienia paliwa. Sprawdź czujnik ciśnienia paliwa, odłaczając złacze i sprawdzając rezystancję na zaciskach za pomocą woltomierza. Rezystancja powinna być zgodna ze specyfikacjami fabrycznymi. Sprawdź napięcie odniesienia dla czujnika ciśnienia paliwa, powinno ono wynosić około pięć woltów, w zależności od pojazdu. Jeśli napięcie nie mieści się w specyfikacji, sprawdź okablowanie, aby określić, czy w przewodzie nie występuje nadmierna rezystancja. Powinna ona być bardzo niska, bliska zeru ohmów. Jeśli występuje rezystancja, może to oznaczać usterkę uziemienia i konieczne będzie zlokalizowanie wiązki przewodów w celu zlokalizowania usterki. Sprawdzając te punkty, powinieneś być w stanie zidentyfikować problem z błędem P zero zero dziewięćdziesiąt trzy.
Po jego zidentyfikowaniu rozwiązanie problemu powinno być łatwe. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero zero dziewięćdziesiąt trzy może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Citroen, C cztery, C pięć, Fiat, Ducato, Ford, Ranger, Hyundai, H D siedemdziesiąt osiem, Isuzu, N P R siedemdziesiąt pięć, Mazda, B T pięćdziesiąt, M P V, Mitsubishi L dwieście, Pajero, Nissan, Cabstar, Nevare, Pathfinder, Opel, Astra, Meriva, Peugeot, cztery tysiące siódmy rok, czterysta siedem, Boxer, Partner, Toyota, Avensis, Hilux, Land Cruiser, Prado, R A V cztery, G A L, Next. Przy kodzie usterki P zero zero dziewięćdziesiąt trzy czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P zero zero osiemdziesiąt siedem, P zero zero dziewięćdziesiąt cztery, P jedenaście trzynaście, P trzynaście pięćdziesiąt jeden, P trzydzieści zero trzy.